Piękna, precyzyjna, niezawodna. Krótko, fascynująca. Leica, bo o niej mowa, nie pozostawia nikogo obojętnym. Nie jest zwykłym aparatem fotograficznym, jest mitem, który trwa. Podcast Wielka Historia Małego Aparatu chce się zmierzyć z historią tego aparatu fotograficznego, jego twórcami i użytkownikami, lajkistkami i lajkistami, i jego mitem. W ostatnich tygodniach udało mi się dotrzeć do kilku nowych publikacji poświęconych Leice, które chciałbym przybliżyć w następnych odcinkach. W tym miejscu pięknie dziękuję redaktorowi czasopisma L F I, Leica Fotografii International, Dawidowi Rojkowskiemu za ich udostępnienie. Pretekstem do przedstawienia pierwszej z nich stała się czterdziesta szósta aukcja, która odbyła się w Wiedniu dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wystawiono na niej między innymi Leica M trzy z numerem siedemset tysięcy. Był to pierwszy egzemplarz, który zapowiadał nowy system Leiki, Leica M. Modele z mocowaniem gwintowym zastąpiono aparatami z mocowaniem magnetowym M. Licytowany egzemplarz miał szczególną historię. drugiego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku Leikę o numerze siedemset tysięcy otrzymał w prezencie od zakładów Wetzlar znany austriacki fotograf gór i sportów zimowych, autor licznych publikacji fotograficznych Stefan Kruckenhauser. W ten sposób uhonorowano jego dorobek i zasługi dla rozwoju fotografii alpejskiej. Warto w tym miejscu zaznaczyć, iż wprawdzie aparat Kruckenhausera nosił pierwszy numer seryjny z wszystkich modeli M, to prototypowe egzemplarze M trzy wyprodukowano już w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Historia aparatu austriackiego fotografa jest dobrze udokumentowana, była nieraz przywoływana w fachowej literaturze. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku zmienił on właściciela. Do dwa tysiące pierwszego roku przechowywał go w swym prywatnym muzeum Michael von Rosen. Aparat w momencie pojawienia się na aukcji był w bardzo dobrym stanie technicznym. Wyposażono go w klasyczny obiektyw Elmar pięćdziesiąt milimetrów z maksymalną przesłoną obiektywu trzy i pół. Cena wywoławcza wynosiła trzysta tysięcy euro. Ostateczna cena wielokrotnie przekroczyła szacowaną i wyniosła trzy miliony trzysta sześćdziesiąt tysięcy euro. Nie będę komentować wylicytowanej kwoty, aparaty Leica niemal jak diamenty już dawno stały się dobrą lokatą pieniędzy. Zatem trudno mi sobie wyobrazić, by nabywca używał go do robienia zdjęć. Raczej umieścił w komfortowym sejfie.
Bez wątpienia o cenie aparatu zdecydował numer, ale także słynny pierwszy właściciel. Warto w tym miejscu poświęcić mu więcej uwagi. W Polsce Stefan Kruckenhauser znany jest z książek o jednej z technik narciarskich, śmigu Wendeln, którą popularyzował w Austrii w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku ukazała się nakładem wydawnictwa Sport i Turystyka książka Klemensa Huttera i Stefana Kruckenhausera pod tytułem Śmig – tajniki zjazdu narciarskiego w Austrii. Chodzi o wykonywanie w czasie zjazdu po stoku serii szybkich, krótkich, równoległych skrętów na przemian w lewo i w prawo ze stałą prędkością. Natomiast Stefan Kruckenhauser mniej znany był u nas jako utalentowany fotograf gór i sportów zimowych, zwłaszcza narciarstwa. A przecież był autorem licznych publikacji fotograficznych. Niektóre z nich dostępne są obecnie w wersji elektronicznej. Linki do nich zamieściłem na blogu do podcastu. Biografia Kruckenhausera jest bardzo złożona. Cieniem na niej kładzie się, co nie było rzadkie dla jego pokolenia, okres nazistowski. Urodził się w Monachium czwartego listopada tysiąc dziewięćset piątego roku. Dzieciństwo spędził w północnych Czechach. Od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku studiował w Austrii. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku pracował jako nauczyciel gimnazjum w Salzburgu. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego kierował hotelem sportowym Sankt Christoph w miejscowości Sankt Anton am Arlberg. Fotografią zainteresował się w latach dwudziestych dwudziestego wieku. Fotografował architekturę, krajobrazy oraz narciarstwo. Był pionierem fotografii małobrazkowej. Używał do jej wykonywania oczywiście szybko zyskującej uznanie Leiki. Stał się jej ambasadorem, przygotowując z jej pomocą popularne albumy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku wstąpił do N S D A P. Podczas wojny służył w wojsku jako fotograf, między innymi w kompanii propagandowej. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku pracował w Salzburgu i Sankt Christoph jako nauczyciel jazdy na nartach i fotografii. Zmarł w Wiedniu pierwszego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku. W dwa tysiące trzynastym roku ukazała się w berlińskim wydawnictwie Metropol ciekawa publikacja Antona Holzera, autora książek o dziejach fotografii i wydawcy prestiżowego czasopisma Historia fotografii, Fotogeschichte, pod tytułem Fotografia w Austrii, historia, rozwój, protagoniści w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć. Fotografie in Österreich, Geschichte, Entwicklungen, Protagonisten achtzehnhundertneunzig neunzehnhundertfünfundfünfzig. Autor nie szczędził krytycznych uwag pod adresem austriackiej fotografii po Anschlussie w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Część konserwatywnych fotografów wsparło reżim Hitlera, włączyło się do modnego wtedy nurtu fotografii ojczyźnianej.
Do nich zaliczał się między innymi Kruckenhauser, który bez problemu mógł w tym czasie rozwijać działalność jako fotograf i edytor. Koniec wojny nie przekreślił jego kariery. Cytat: Kruckenhauser stał się jednym z najbardziej znanych fotografów narciarskich okresu powojennego, pisał Holzer. Publikowany od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku, bogato ilustrowany zdjęciami, filmami, szkicami austriacki program nauki narciarstwa ukazał się w czternastu wydaniach w nakładzie prawie stu tysięcy egzemplarzy. Po raz pierwszy opublikowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku album ze zdjęciami pod tytułem Ukryte piękno. Budowle i rzeźby Marchii Wschodniej, Verborgene Schönheit, Bauwerke und Plastik der Ostmark, miało po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku liczne poprawione i zmienione wydania. Zamiast Marchii Wschodniej w tytule pojawiła się ponownie Austria. Koniec cytatu. Prace Kruckenhausera to jeden z licznych przykładów wykorzystania Leiki do celów propagandowych w służbie reżimu narodowo-socjalistycznego. Oczywiście przeszłość nazistowska posiadacza numeru siedemset tysięcy Leiki M trzy nie była po wojnie eksponowana. Jednak bez wątpienia jest częścią jego biografii i historii używania Leiki. Na losy aparatu Kruckenhausera można spojrzeć jeszcze inaczej. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku obchodzono siedemdziesięciolecie systemu M. Z tej okazji wydano pięknie ilustrowaną publikację jubileuszową. Nie było to pierwsze wydawnictwo poświęcone temu systemowi. Takowe na jego sześćdziesięciolecie przygotował Günther Osterloh. Publikacja zawiera liczne zdjęcia i ilustracje. Dziesięć lat później wydano całkiem nowy tom, tym razem wieloautorski. Redaktorzy tomu, pracujący pod kierownictwem Katrin Iwańczuk, pozyskali jako autorów fotografów, konstruktorów, dziennikarzy. Powstał bardzo zróżnicowany tom złożony z wywiadów i esejów. Czyta się te teksty z ogromnym zainteresowaniem. Gdybym miał wskazać nić przewodnią, to byłoby nią poszukiwanie przez każdego z autorów jego definicji wyjątkowości systemu. Co sprawiło, że mimo upływu czasu, rozwoju techniki i różnych mód, aparat analogowy Leica M trzy zachwyca wyglądem, którym konstruktorzy nadali też cyfrowemu aparatowi Leica M jedenaście. Dlaczego aparat dalmierzowy, bo takim przecież jest Leica od samego początku, fascynuje kolejne generacje fotografów? Autorzy dają różne odpowiedzi, które stanowią jedynie próbę zbliżenia dotknięcia tematu. Bez wątpienia zachęcają do własnych przemyśleń i odpowiedzi. Między tekstami umieszczono wkładki ze zdjęciami, które dają wgląd w siedemdziesiąt lat historii systemu, nieograniczony jedynie do teoretycznych rozważań, lecz uwzględniający praktyczne rozwiązania. I być może to tylko jedna z moich hipotez, na tym właśnie polega czar tego aparatu i systemu M.
Mimo upływu czasu nie ma się większego problemu z korzystaniem z aparatów i optyki z lat pięćdziesiątych. Dzięki zachowanej świadomie kompatybilności można z powodzeniem wykorzystać optykę z początków systemu. I odwrotnie, użyć współczesnej optyki na pierwszych modelach Leiki M. Ciekawym uzupełnieniem publikacji są wykazy modeli Leiki M produkowanych bardziej masowo i w limitowanych seriach. Zainteresowanych Leiką M chciałbym polecić jeden z filmów na kanale YouTube Fotografia analogowa. Jego autor w ciekawy sposób sportretował M trzy oraz cały system. Jest to dobre wprowadzenie oraz zachęta do zainteresowania się bliżej tym wydaniem aparatu. Oczywiście polecam także inne filmy tego autora. Link do audycji o Leice M trzy w opisie do podcastu. Tam też zamieściłem wykaz wymienionych przeze mnie w podcaście publikacji. W tym miejscu stawiam kropkę. To nie koniec, a zaproszenie do dyskusji i następnego odcinka. Komentarze można zamieścić na blogu lub pod każdym nagraniem. Na pytania postaram się szybko zareagować. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.